Dzień dobry. W związku z tym, że wczorajsze konsultacje się nie nagrały, znaczy nagrały się, ale bez dźwięku, czyli w sumie są do niczego, to przygotowałem układy, już przygotowałem tutaj, bo wspominałem wczoraj, że jakieś problemy chyba mam z myszką. Robią mi się podwójne kliknięcia w dziwnym trybie, przez to te układy zajęły mi o wiele dłużej niż powinny. Strasznie się męczyłem z tym, <clears throat> żeby to wszystko jakoś poskładać i nie powiedzieć przy tym za dużo. Więc tutaj, żeby nie musiał każdy tutaj oglądać mojej właśnie zmęczarni, walki, że tak powiem, z tym programem, z myszką, to przygotowałem już gotowe układy. I teraz tak, dwa przygotowałem, chciałbym omówić. Pierwszy, łatwiejszy. Jest to układ, który konwertuje licznik liczący od, normalnie to jest 8-bitowy licznik, taki tutaj wziąłem, chociaż równie dobrze mógł być 4-bity. 4 bity by wystarczyło, ale wziąłem 8. Jest to licznik, który został zmieniony w dekadę liczącą. Czyli to działa w ten sposób. Jest podawany sygnał zegarowy na licznik. On normalnie zlicza w górę i w momencie, kiedy pojawi się dziesiątka, on jest resetowany, jest 9 i w momencie, kiedy byłaby dziesiątka, następuje asynchroniczne resetowanie. Do resetowania służy ten fragment układu, tak? Czyli dokładnie ten blok kombinacyjny. W momencie, kiedy pojawi się dziesiątka, dziesiątka to jest inaczej 8 plus 2, 8 jest symbolizowane linią Q3, obecność dwójki jest symbolizowana linią Q1, powoduje pojawienie się resetu, tak? Tak, 8 i 2, nie wiem, czy dobrze powiedziałem, chyba dobrze. Dwójka jest na Q1, ósemka na Q3, razem 10. Oczywiście tutaj tego nie widać dokładnie, ale ten układ chyba nawet to uniemożliwi dokładnie, mówiąc prawdę mówiąc, ale żeby on się zresetował na ułamek sekundy, musi pojawić się tutaj ta dziesiątka, tak? Czyli dziesiątka dopiero jak się pojawi, następuje reset. To jest ułamek sekundy, ten układ to zatrzymuje i wtedy tego nie widać. To jest wyświetlacz 7-segmentowy, na którym po prostu wyświetlam cyfry i tak to się kręci, czyli jest właśnie układ złożony z licznika plus reset w odpowiednim momencie. Drugie zadanie, które chciałbym omówić, to już jest dużo więcej nakombinowane, z tego powodu, że trochę zrobiłem to takie bardziej niż trzeba, a starałem się przy tym skorzystać możliwie z części w laboratorium, przynajmniej coś zrobić, co dałoby się zrealizować w laboratorium. I teraz tak, omówienie. Jest to układ przepuszczający 20 z 30 impulsów, tak? Czyli składa się on z dwóch części. Pierwsza część jest to układ liczący do 30. Tego może nie będzie widać, ale on polega na tym, to jest ten licznik i on jest skonstruowany dokładnie w taki sposób, jak poprzednie zadanie, reaguje na pojawienie się wartości 30, tak? Czyli jeżeli ma liczyć do 30, pojawia się 29, w momencie pojawienia się 29 Jest ta bramka aktywowana, pojawia się jedynka na wyjściu, którą licznik resetuje, powodując liczenie od nowa. I jak to dodatkowo działa? To jest odpowiada za to, żeby on resetował się po 30 cyklach. A teraz kwestia przepuszczania impulsów i za to odpowiada drugi z liczników, który równie dobrze mógłby być przerzutnikiem. Ale tutaj przerzutnik został zastąpiony licznikiem. I jak to teraz funkcjonuje? Ma przepuszczać 20 impulsów, czyli początkowo ten licznik ma na wyjściach Q1 i Q0, Q0 i Q1 ma 0. W związku z czym tu one są zanegowane. Przez bramkę AND przechodzą, tak? Przechodzą te i na wyjściu jest, zresetowałem niechcący, na wyjściu jest stan wysoki. Stan wysoki, AND, tak? Sygnał zegarowy powoduje, że na wyjściu jest dokładnie sygnał zegarowy. Ta linia opóźniająca będzie omówiona troszkę za chwilę. No i jest tak przepuszczane 20 impulsów. Tu akurat był nie w tym momencie zresetowany jeszcze raz. Czyli trzeci, 4, już się pogubiłem, zaraz to będę liczył. Dobra. 4, 5, 10, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Chyba dobrze policzyłem, nie będę jeszcze raz robił. I teraz, w momencie, kiedy pojawi się sygnał 20, tak? 20 to jest 16 plus 4, 16 i 4, 16 na linii Q4 i 4 na linii Q2, tak. AND jest bramka zrobiona, która pójdzie na wejście zegarowe drugiego licznika. I co się wtedy stanie? I wtedy na wejściu, tutaj na wyjściu Q1 pojawi się jedynka, no bo to wyjście jest traktowane niejako sygnał zegarowy, które następuje zliczenie na zboczu narastającym, przez co pojawia się właśnie na Q0 pojawia się jedynka. Ta bramka już nie jest aktywna, mam na myśli na wyjściu ma 0 i ta bramka na drugie wejście ma też 0, przez co impulsy nie są przepuszczane. I teoretycznie wystarczyłoby jedno, tak? Czyli po co innymi słowy to jest? Jak równie dobrze można było wziąć wyjście Q1. Ano to wynika z tego, że żeby skorzystać z mniejszych bramek, nie kombinowałem tu żadnymi większymi układami właśnie kombinacyjnymi, to się okazuje, że bit Q4 oraz Q2 są aktywne. On na chwilę zniknie, tak? Czyli w tym momencie jest zliczone 21, 22, 23. Zamiast 24 będzie 16 plus 8. 24, 25, 26, 27 i na 28 znowu ten układ zareaguje, tak?
Czyli kolejny raz pojawiłby się impuls narastający na tym zboczu na 28. I spróbujmy coś zrobić. Czyli na chwilę tutaj pojawi się zbocze opadające, tak? Już nie mamy stanu wysokiego na linii Q4 i Q2, ale pojawią się, no właśnie, znowu pojawił się zbocze narastające i w tym momencie mamy wartość tutaj 24 plus 4, 28, to jest to, co powiedziałem, które już w sumie nie zniknie do momentu resetu, tak? Czyli dlatego są dwa bity, bo gdyby był jeden, to po 28 Q0 zmienia się na 0 i układ znowu by zaczął działać, czyli 29 impuls byłby przepuszczony. I z tego powodu są właśnie te dwa układy. Gdyby to zrobić lepiej, tylko tu z kolei nie pozwala za bardzo na to układ w laboratorium, to w takiej sytuacji powinno się rozpisać tablicę Karnaugh, dosłownie dla bitów to ona byłaby dosyć duża, Q0 do Q4 to już jest 5, szóste wejście CLK i oznaczyć, normalnie ponumerować, tak? Czyli stanami na podstawie stanów Q0 do Q4 ponumerować. No i w zależności od tego wyjście. Jeżeli będzie mniejsze niż 20, to układ będzie po prostu te impulsy przepuszczał, tak? Czyli tak jak się numerowało kratki, ja to zawsze robiłem kolorem jasno-niebieskim na ćwiczeniach, tak numerujemy te kratki, czyli tam w kodzie Graya jest zrobiona tablica Karnaugh, natomiast tutaj liczymy kod binarny. I jeżeli będzie wartość poniżej 20, tak, czyli 0 do 19 włącznie, i stan wysoki na CLK, to w takiej sytuacji my te impulsy przepuszczamy. Czyli na wyjściu takiego układu tablicy Karnaugh będzie jedynka. W przeciwnym wypadku, czyli kiedy na wejściu CLK jest 0, bądź stan od 0 do Q4 tego układu, wyjście licznika wskazuje, że jest to liczba 20 bądź więcej, w takiej sytuacji zawsze dajemy 0 na wyjściu, tak naprawdę już wtedy niezależnie od CLK, kiedy spełniony jest ten drugi z warunków. I taką tablicę można normalnie zminimalizować i wtedy to się tak realizuje już bez tego drugiego licznika, on nie jest potrzebny, po prostu całą tą kwestię sprawdzenia, czy jesteśmy ponad 20, realizuje już konkretna funkcja logiczna zrealizowana właśnie na bramkach logicznych. Opóźnienie jest do tego potrzebne, że tutaj tak naprawdę sporo się dzieje, zanim ten układ się zresetuje, a następnie zanim zareagują dwa negatory, zanim zareaguje ta bramka i tutaj dotrze sygnał, normalnie pojawi się jeszcze jeden bardzo króciutki impuls, a dopiero później to wszystko się ustabilizuje. Dodanie tej linii opóźniającej tutaj, specjalnie tego tak natłukłem, bo tutaj dosyć duże opóźnienie wprowadzają właśnie raz, dwa, trzy, chyba cztery cykle wprowadza opóźnienie, nie wiem ile opóźnienia tego wprowadza, ale jest troszkę opóźnienie i bez tych bramek układ po prostu by pojawił się impuls. Ja to pokażę. Coś nie tak.
Jakaś wysoka częstotliwość jest. To nie pokażę. Nawet nie wiem, co się mogło zepsuć. Albo i wiem. Tak. Tu jakaś niestabilność się pojawiła. Dobra. Po prostu generator niechcący zrobiłem, było nieparzysta liczba nandów, które jednocześnie zmieniały swój stan wyjściowy i wejściowy. Zresztą nawet jeżeli takiego czegoś nie można było zrobić, bo nie powinienem łączyć wyjść. To był zły pomysł, nie powinienem tak robić, nikt tego nie widział. Teraz będzie ok. Teraz układ działa. Reset. Chciałbym ten pik pokazać. Normalnie w analogówce takie obejście nie stanowiłoby problemu. O, i jest tutaj przez chwilę bardzo króciutki impuls, a dołączenie bramek powoduje, że ten impuls znika. Tak, czyli teraz go już nie będzie. O właśnie, i on tutaj zniknął. Normalnie proszę nie robić tej linii opóźniającej, ona nie jest wymagana i układ bez tego działa poprawnie. To jest taka koncepcja, powiedziałem, jak to można też inaczej zrobić, czyli tutaj, o ile ten układ resetujący nie wymaga tak naprawdę takiej tablicy Karnaugh, bo po prostu nie ma opcji, żeby pojawiło się kolejny raz wystąpienie jakiegoś, no właśnie liczby, która by zawierała w sobie, że tak powiem, zajedynkowane bity Q4, Q3, Q2 i Q1 w stanie wysokim, bo po prostu następuje reset. O tyle w liczniku do 20 trzeba też uwzględnić sytuację, że mogą się te same bity wykorzystać kolejny raz, tak? Tutaj <clears throat> można by to na przykład zrobić jeszcze, że wymagana jest na przykład Q2 i Q4 oraz negacja Q3. To w jaki sposób ten układ mogłoby zabezpieczyć i wtedy tutaj już nie byłyby potrzebne te bramki. Można by chyba zrealizować to tylko i wyłącznie na Q1. W sumie mogę też spróbować na żywo to zrobić, o ile myszka mi pozwoli. Czyli negacja Q3 powiedziałem. Wpakuję tutaj tak prowizorycznie, zresztą tu dużo się prowizorycznie dzieje, negację Q3 i w takiej sytuacji to nie powinno być wymagane i wystarczy Q0. Tak mi się to wydaje. Czy ono powinno być zanegowane? Powinno być zanegowane. No właśnie, tak myszka działa, że podwójne bramki się pojawiają. Dobrze. I zobaczmy, powinno być do tak. I teraz to i do 20 nie będę liczył, ale przeliczę 10 impulsów. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zgadza się. Też układ taki by działał, tak? Normalnie w laboratorium brakuje co prawda NANDu czterowejściowego, ale można to nieco inaczej zrobić na NANDach dwuwejściowych na przykład.
Ok, tą linię opóźniającą wtedy też oczywiście można by skrócić, bo tutaj odeszła jedna bramka. Czyli w sumie to, co chciałem powiedzieć, jakaś taka koncepcja mniej więcej jest. Chyba więcej tam pytań nie było. Ogólny układ przepuszczający, ileś jest iluś impulsów oraz liczący do. Raczej tam nic innego się nie pojawiało. A jeżeli było, to proszę o kontakt mailowy. Ja tam widziałem, mam trochę zaległości, jeżeli chodzi o maile. Za chwilę siadam i odpisuję. Więc dziękuję i do zobaczenia na następnych konsultacjach.